Elo, to jest ZenciaK i jest to ogólnie taki dość nietypowy film na moim kanale, bo chciałem skomentować tą całą akcję ze Spazą HD, bo chyba wczoraj, o którejś tam godzinie, już nie pamiętam, Spaza wrzucił film, że, <laughs> znaczy Spaza, podobno Rafcio, jego tam jakiś przyjaciel czy coś, wrzucił film, gdzie napisał, że spazahd zginął w wypadku samochodowym o 21, jak wracał z treningu i już minęło tam chyba 25 dni czy coś tam, coś takiego. Cały film polegał na tym, że po prostu były same napisy i tam pisało, że nie wiem, że coś tam, że zginął po prostu, no i tyle. No i co ja o tym sądzę? Ogólnie uważam, że to, jeżeli to jest prawda, no to naprawdę współczuję, ale nie mam na to dowodów. Tak samo jak nie mam dowodów na to, że to jest nieprawda. Bo w sumie możemy się domyślić tym, że Vesaczi kiedyś mówił, jak była ta drama, że spazahd zawsze pisze każdy wyraz z dużych liter. No i tak samo teraz pewno będziecie mieli na ekranie, że właśnie widać to, że pisał ten wyraz każdy liter. Rafcio takiego stylu pisania nie miał, o ile wiem. Więc najprawdopodobniej po prostu Spaza zrobił ten film. No ale można się tylko tak domyśleć, tylko no, dowodów nie robić, bo w sumie wbijanie wyświetleń, no tak na śmierć jakaś tam, a to naprawdę niektórzy mogli się, widziałem komentarze, że niektórzy tam piszą, że niby płaczą, że naprawdę im kurde teraz, tak, no to jest naprawdę coś takiego przygnębiającego, bo na przykład ja ze Spazą tam gadałem czy coś, no i tak patrzyłem, no i tak w sumie, no tak, no wiecie jak to jest, ktoś tam umiera, no to zawsze tak jest chwila, że przygnębi ciebie czy coś.
Nieprawda, to takich rzeczy się nie powinno.
No i według mnie to jest ogólnie nieprawda, ale nie mam na to dowodów. Nie mam na to dowodów, będę jeszcze chciał gadać z Rafciem, czy to jest prawda, ale myślę, że Spaza da niedługo jakiś film, że po prostu to był fake, albo tak zostanie, no i tyle. Będziemy musieli tak zostać, więc no, to by było ogólnie na tyle, myślę, że zostawcie po prostu swoją opinię w komentarzu u mnie, bo jestem ciekawy tego, bo naprawdę to jest ciekawe, jestem tego ciekaw. No i w sumie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, no i elo.